Zapraszam na analizę sprawy, która zaczęła się od jednej kopalni, a skończyła na wokandzie najważniejszego unijnego sądu. Mowa oczywiście o Turowie, historii pełnej międzynarodowych sporów, gigantycznych kar i, co najciekawsze, absolutnie zaskakującego finału. O takiej kwocie mowa – 68 milionów euro. To właśnie ta suma znalazła się w samym centrum całej tej historii. Według unijnego Trybunału dokładnie tyle pieniędzy ma wrócić do Polski w głośnej sprawie kopalni Turów. No właśnie, jak to się w ogóle stało? Jak z pozoru lokalny, przygraniczny spór o kopalnię mógł eskalować do takiej skali? I co ważniejsze, jak doprowadził do tak nieoczekiwanego werdyktu? Cofnijmy się więc na sam początek, żeby to wszystko zrozumieć. No dobrze, żeby poukładać tę historię w całość, musimy zacząć od źródła, czyli od samej kopalni Turów. A czym właściwie jest Turów? To jest prawdziwy gigant, jedna z największych w Polsce kopalni węgla brunatnego, należąca do państwowego PGE. Dla całego regionu to gospodarcze serce, daje energię i tysiące miejsc pracy. I co absolutnie kluczowe dla dalszych wydarzeń, Polska przedłużyła jej koncesję na działanie aż do 2044 roku. I tu właśnie dochodzi do zderzenia. Z jednej strony mamy Polskę, dla której kopalnia to filar bezpieczeństwa energetycznego i lokalnej gospodarki, a z drugiej, tuż za miedzą, Czechy, które widziały w Turowie egzystencjalne zagrożenie. Obawiano się tam utraty dostępu do wody pitnej i fatalnego wpływu na zdrowie mieszkańców. Co więcej, Czesi podnosili, że Polska, przedłużając koncesję, złamała unijne procedury. I jak to często bywa w takich sytuacjach, lokalny spór nie pozostał lokalny na długo. Bardzo szybko sprawa wylądowała na najwyższym możliwym szczeblu, w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Spójrzmy, jak szybko to wszystko eskalowało. W 2020 roku zapada decyzja o pracy kopalni do 2044 roku. Już na początku 2021 Czesi składają historyczną, bo pierwszą taką, skargę do TSUE. A zaledwie kilka miesięcy później, w maju, Trybunał podejmuje naprawdę radykalną decyzję. Nakazuje Polsce natychmiast zatrzymać wydobycie. A dlaczego tak ostro? Cóż, uzasadnienie Trybunału nie pozostawiało żadnych złudzeń. Sędziowie stwierdzili, że dalsza praca kopalni mogłaby doprowadzić do poważnej i nieodwracalnej szkody. Widać więc czarno na białym, że argumenty strony czeskiej potraktowano tam śmiertelnie poważnie. I co zrobiła Polska? Zignorowała ten nakaz. Ta decyzja, jak się wkrótce okazało, miała swoją, i to bardzo wysoką, cenę. Sytuacja była, powiedzmy sobie szczerze, zero-jedynkowa. Był jasny, wyraźny nakaz Najwyższego Sądu Unii Europejskiej. Mimo to wydobycie w Turowie nie zostało wstrzymane. A to otworzyło drogę do kolejnego etapu – kar finansowych. No dobrze, to o jakich karach mówimy? O kwotach, które robią wrażenie. Od 20 września 2021 roku TSUE zaczął naliczać Polsce karę w wysokości 0,5 miliona euro. Dziennie.
Każdy dzień dalszej pracy kopalni kosztował właśnie tyle. Mechanizm był tu bardzo prosty. Krok pierwszy, Polska nie wykonuje nakazu. Krok drugi, Trybunał nakłada karę. I wreszcie krok trzeci, skoro Polska nie płaciła dobrowolnie, Komisja Europejska postanowiła sama sobie te pieniądze pobrać. Zaczęła je po prostu potrącać z funduszy, które i tak miały trafić do Polski.
I kiedy już wszyscy myśleli, że ta sytuacja to taki prawny pat, który będzie trwał latami, nagle nastąpił zwrot akcji. I to o 180 stopni.
Tego dnia, 3 lutego 2022 roku, stało się coś, czego mało kto się spodziewał. Warszawa i Praga ogłosiły, że się dogadały. Podpisano ugodę, spór został oficjalnie zakończony, a Czechy wycofały swoją skargę z Trybunału. Sprawa zamknięta, koniec tematu. A przynajmniej tak się wtedy wszystkim wydawało.
I tu wracamy do tej ugody. To ona okazała się absolutnie kluczowa w walce o potrącone miliony. Do akcji wkroczyła rzeczniczka generalna Trybunału Juliane Kokott. Wydała opinię, która kompletnie zmieniła postać rzeczy. Stwierdziła wprost, skoro spór między Polską a Czechami się skończył, to komisja nie miała już żadnej podstawy prawnej, by dalej pobierać kary.
Zatrzymajmy się na chwilę, bo to ważne. Kim jest ten rzecznik generalny? To taki niezależny doradca sędziów, który przedstawia swoją bezstronną analizę sprawy. Formalnie jego opinia nie jest wiążąca, ale w praktyce, w ogromnej większości przypadków, Trybunał idzie za jego głosem. To był więc naprawdę mocny sygnał, że szala przechyla się na stronę Polski.
No i tak, z tą opinią w ręku obie strony czekały na ostateczny werdykt, na wielki finał tej historii. Jaki był więc finał tej prawniczej rozgrywki? Z jednej strony komisja, która zabrała ponad 68 milionów euro, z drugiej Polska, która poszła do sądu, żeby te pieniądze odzyskać. A werdykt? Zwycięstwo Polski. Trybunał jasno stwierdził, komisja nie miała prawa tego robić, a pieniądze trzeba oddać. A jaka była żelazna logika sędziów? W gruncie rzeczy bardzo prosta. Skoro Polska i Czechy się dogadały, to spór, od którego wszystko się zaczęło, po prostu wygasł. A skoro wygasł spór, to nakaz wstrzymania wydobycia stracił rację bytu. A skoro nakaz stracił rację bytu, to dalsze pobieranie kar było już po prostu bezprawne. Było przekroczeniem uprawnień.
Okej, ale byłoby błędem myśleć, że to tylko historia o jednej kopalni i jakichś tam 68 milionach euro. Nie. Ta sprawa mówi nam o wiele więcej, o tym, jak działa, a czasem nie działa, dzisiejsza Unia Europejska.
Bo cała saga Turowa jest jak soczewka, która skupia największe dylematy współczesnej Europy. Pokazuje wieczne napięcie między prawem unijnym a suwerennością państw. Pokazuje, jak diabelnie trudno jest pogodzić bezpieczeństwo energetyczne z zieloną transformacją. I wreszcie udowadnia dwie ważne rzeczy. Po pierwsze, że czasem zwykła umowa między dwoma sąsiadami działa lepiej niż wielkie unijne trybunały. A po drugie, że nawet potężna Komisja Europejska ma swoje granice.
I tak na koniec zostajemy z pytaniem, które jest chyba najważniejsze w całej tej układance.
Europa przechodzi gigantyczną transformację energetyczną. Ale jak w trakcie tej rewolucji pogodzić interesy poszczególnych krajów z naszym wspólnym celem, jakim jest ochrona planety? Jak znaleźć ten złoty środek? Sprawa Turowa dobitnie pokazała, że łatwej odpowiedzi na to pytanie po prostu nie ma.